Czy Blue to dobra bajka dla dzieci? Dużym plusem na pewno jest to, że bajka ma łagodne kolory i spokojny obraz, który nie przeskakuje co parę sekund. Bajka pokazuje sytuacje z życia codziennego i uczy dzieci radzić sobie z emocjami. Dorośli też mogą wynieść wiele z tej bajki, bo pokazuje, jak można sobie radzić z trudnościami rodzicielstwa. Często jednak spotykam się z opiniami, że bajka przedstawia nierealistyczny obraz rodziny, bo rodzice spędzają ze swoimi dziećmi zbyt dużo czasu i się ciągle z nimi bawią. Według nich jest to nienaturalne i może wpędzić dorosłego widza w poczucie winy, że on nie potrafi się aż tak zaangażować. W dodatku Blue czasami zachowuje się źle. Bywa zazdrosna, uparta, niecierpliwa, ale to dobra okazja, żeby dzieci zobaczyły, że każdy popełnia błędy i że można się na nich uczyć. Pamiętaj, że ta bajka jest przeznaczona dla dzieci w wieku od około czterech lat, bo młodsze dziecko może nie być w stanie zrozumieć w pełni treści tej bajki. Może się zdarzyć, że dziecko będzie chciało naśladować złe zachowanie Blue, dlatego warto zawsze obserwować swoje dziecko i zobaczyć, jak bajka wpływa na jego zachowanie.